Tak. Robert Ruchała y, krótko zasila szeregi K S W, ale już dobitnie zaznacza, w czym jest specjalistą i chyba nie odpuści sobie tego, że balaszki i generalnie grappling to jego specjalność.
Nieprawda, stójka też jest bardzo dobra yy, i zobaczcie, ja to w końcu pokażę. To jest kwestia yy, doświadczenia, naprawdę. Mój wujek dba o to, żeby ta stójka była na wysokim poziomie, jest specjalistą, jest specjalistą. Mój wujek Radosław Pieczkiewicz od stójki i ja jestem bardzo na wysokim poziomie, jeśli chodzi o stójkę. I zobaczycie, ja to kiedyś pokażę w, tym, w, K-, w K S W.
Ja nie, nie dyskredytowałam tego, że twoja stójka jest zła, tylko że ostatnio ten grappling się daje we znaki.
Tak, daje się we znaki i, i, i na razie się udaje, ale zobaczycie, pokażę tą stójkę w końcu.
Mhm. To opowiedz o tym dzisiejszym występie, jakie były założenia, czy jesteś ogólnie zadowolony z tego, jak to wyglądało i jak oceniasz swojego rywala?
E, no rywal bardzo e, mocny i silny. Nie mogłem go w ogóle przytrzymać e, na, na ziemi, wstawał szybko, naprawdę, no, e, zadziwił mnie swoją dynamiką, w ogóle takim powstawaniem szybkim do, do stójki, e, kondycją też, naprawdę, bo ta pierwsza runda była ciężka chyba dla niego, a, a, a udało mu się przetrwać, a ja za to się podpaliłem jak, e, jak Borys kiedyś w walce z Normanem, no i, i, i dzisiaj właśnie tak to wyszło, ale lekcja, nie, do wyciągnięcia i w ogóle ten guz, no nie, ja pierniczę, masakra. Jak to w ogóle wygląda, no ale udało się. <laughs>
Już nie takie guzy w M M A były, no to jak z tym gameplanem?
Z gameplanem. No gameplan był taki, że zaczynamy w stójce. Chciałem też pokazać właśnie, jak mam, miałem specjalne techniki, ale nie zdradzę ich, bo w takim razie pokażę ich na, je w następnej walce. Było przyszykowane, chciałem naprawdę zawalczyć spektakularnie. Wiem, że tego fani oczekują, chcę im dawać dobre walki. No i dzisiaj za bardzo grapplersko chciałem i potem już na te wymiany stójkowe, czy te myczki takie, które przygotowałem, no już nie, nie było siły.
Jeśli mowa o kolejnej walce, to masz kogoś, z kim chciałbyś w K S W teraz yy, stoczyć walkę?
Nie mam. Nie mam. Na razie e, wygrałem walkę i e, czekam na to, żeby ten guz mi zszedł, a potem będę myślał.
Co najbardziej ci przeszkadzało u rywala? Co, z czym cię zaskoczył w ogóle w tym pojedynku?
Zaskoczył mnie swoją kondycją. Naprawdę, myślałem, że po tej pierwszej rundzie już w drugiej, trzeciej będzie zdychał, a jednak e, mogę powiedzieć, że był nawet e, lepszy niż, niż ja kondycyjnie. To zaskoczył mnie swoją kondycją i też siłą. E, tak jak wcześniej po- powiedziałem, no e, był bardzo silny i tak jak mówię, musiałem bardzo dużo siły zużyć do tego, żeby go trzymać.
Zapytam cię o ten końcowy moment, tą balachę. On krzyknął czy klepnął? Jak w ogóle to ty to odebrałeś?
Krzyknął. E, sędzia Tomasz Broder, tak jak to powiedział, że ruchała, drugie poddanie i drugie werbalne. Tak powiedział. E, a rzeczywiście krzyknął, tam było krzyknięcie i, i pan sędzia, pan sędzia Tomasz Bronder przerwał. Było to werbalne.
To teraz opowiedz, co się stało z tym twoim poprzednim pucharem za pierwsze zwycięstwo z Michałem Dominem?
Ech, Beniamin Małek Jest taki mój koleżka, e, grali w ping-ponga i, i już wiesz, ostatni serw, ostatni set, już mieli iść do domu i machnął tak, kurczę, e, paletką i mój puchar z K S W z pierwszej walki z debiutu spadł i się rozwalił. E, podstawka musiała iść do wymiany, jakbyście widzieli mnie, ja naprawdę, ja już miałem łzy w oczach. E, tak jak, tak jak normalnie serce mi się zatrzymało na chwilę, taki oddech i sobie pomyślałem, no nie, z-, puchar spadł z metra. On zrobił dziurę w panelu, także masakra, no nie? A, i chciałem pozdrowić e, mojego sparring partnera Michała Lorenza. Dzięki tobie ta walka e, wyszła tak, jak wyszła.
Może to był dobry omen, że skoro jedno, jedno trofeum ci się popsuło, to trzeba było drugie sobie zarobić.
Tak, tak, właśnie mi powiedział, e, klepiąc mnie po barku, że a, spokojnie, już niedługo będziesz miał drugie, ja nie, ja chcę takie samo, ja chcę pierwsze, e, to było z debiutu, jest dla mnie ważne, no i, no i, no ale zdobyłem drugie, także będzie obok tego pierwszego stało.
Jakie plany na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok?
E, Plan na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok zawalczyć jeszcze dwa razy, jeżeli dostanę e, szansę od właścicieli K S W, no to e, chętnie. Jeszcze chciałem e, zaprosić tutaj mojego wujka. Wujek, chodź na chwilę, chodź na chwilę. To jest ojciec e, sukcesu mojego stójkowego, które już za niedługo pokażę. Naprawdę jest specjalistą od stójki i, i, i zasługuje na to, żeby tutaj być, bo całe życie jest trenerem i z dwadzieścia osiem lat w zawodzie i, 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 i naprawdę w półtorej roku zrobiłem taki progres dzięki niemu, że no masakra, dzięki wujek. No.
To jak, jak wujek ocenia w takim razie występ podopiecznego?
Czy pierwsza runda była bardzo dobra, bo to, to zejście do sprowadzenia, bo taka była taktyka, że Robert ma schodzić po płynnych akcjach stójkowych do sprowadzenia do parteru, bo nie było sensu. E, to był zawodnik, który bardzo mocno uderza, silny fizycznie, więc e, to nie jest tak, że zawodnik, który ma dobrą stójkę, musi w tej stójce walczyć. To jest M M A, znaczy ja nie jestem specjalistą M M A, ale ja to tak oceniam, jeżeli chodzi o sporty walki, że w płaszczyźnie, której będzie się lepiej czuł, a przeciwnik mają słabszą, to w tej będzie ta walka dla niego lepsza, więc taki był plan, że płynnie przechodzimy od stójki do, do parteru. I ta pierwsza runda taka była, to sprowadzenie było takie naturalne po kombinacji stójkowej. A w drugiej rundzie no niestety troszeczkę brakło, brakło już energii, ponieważ tam było za bardzo, za bardzo chciał, za bardzo dużo tych rzutów, było wyniesień do góry. No to kawał chłopa ten przeciwnik, także to było ciężkie i potem już brakowało i ta stójka już była, nie, nie wyglądała, już nie było reakcji, ręce przestały pracować, więc tylko tyle to było podpowiedzi, że była czujna lewa ręka wysoko, ponieważ on naciągał na prawą rękę, chciał tą prawą ręką go wywrócić i taki był, taki był cel. I to, te zejścia już do parteru to były takie już bardziej w obronie, a, a nie było to, co powinno być. No ale to jest bardzo cenna lekcja, bo w takich trudnych momentach sobie poradził, to gdyby to się skończyło w pierwszej rundzie takim poddaniem, no to by było no, piękne, fajne, ale jakby to dla zawodnika rozwoju jego, on jest młody, ma jeszcze dużo czasu, to to jest bardzo dobra, bardzo dobry prognostyk na przyszłość, wyciągnie z tego wniosku i będzie, będzie coraz lepiej, a stójka naprawdę ma mocno, no, rozgrzewkę robiliśmy taką, że mnie wszystko boli.
<laughs> Dokładnie.
Dziękujemy jeszcze raz, dziękujemy za analizę walki i życzymy sukcesów dalszych.
Dziękuję bardzo i trzymajcie się wszyscy. Dziękuję, że mnie wspieracie i, i do zobaczenia na następnej walce.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.